No dobra, idea jest taka. Mamy ufolutka pierwszego chętnego. Generalnie...
Miotacz?
<laughs> Dobra, idea jest taka. Pokaż nam miotacz, jak wyglądasz na BMW 900. Proszę.
Czekaj, czekaj. Pierwsze primo 1,82 m, drugie primo 105 kg wagi w pancerzu. F900 GS, fabryka, fabryczne zawieszenie, fabryczna kanapka.
Tak cię nic umyte.
Generalnie nie jest źle.
Poczekaj. No.
Dwie pełne stopy na stojąco.
Czekaj, ale siądź najpierw i pokaż, jak z brzuchem. Dobrze.
Za mały?
Jeszcze się większy się zmieści.
Poczekamy na ciebie.
<laughs>
Na stojąco, kiera trochę nisko. Kanapa, fabryka, zawieszenie made by Endurac.
Poczekaj. No.
Z przodu Kayaba, nie wiem, ile to ma więcej skoku, ile to ma więcej.
Nie no. 300 podobno.
Natomiast wydaje mi się, że nie jest jakoś specjalnie podniesiona. Cały czas obie stopy w pełni na ziemi.
Nie jest.
Na stojąco jest ok. Endurac tutaj podniósł trochę kierkę, więc nie jest źle. 890 Adventure R. Fabryczne zawieszenie, fabryczna kanapa. Tutaj szeroko muszę trzymać nogi, ale wciąż mam obie stopy w pełni na ziemi. Generalnie nie jest źle.
Powiem Ci, że do tego takiego właśnie rozpasanego motocykla pasujesz najbardziej.
Na stojąco trochę nisko kiera, ale kiera jest niepodniesiona. Mogłaby być lekko wyżej. Zawias fabryka, kanapa nie wiem, chyba też fabryka.
Fabryka. Trochę.
Generalnie jest mi trochę nisko.
Bo za nisko masz kanapę z tyłu.
Na stojąco w sumie nie jest źle.
Poczekaj, siądź, siądź, siądź najpierw, dobra. No. No nawet jakoś.
Obie pełne stopy na ziemi. Tu mam trochę za bardzo ugięte kolana, trochę mnie to boli na dłuższą metę. Na stojąco da się żyć. Zawieszenie fabryczne, kanapa wygląda ohydnie, wiem, jest maksymalnie podniesiona. Powinno być wcięcie, jest zrobiona w zasadzie na płasko. Ale fajnie jest wąziutko między nogami. Obiema pełnymi stopami stoję na ziemi. Kiera jest podniesiona 4 cm. Na stojąco fajnie jest, jest ok.
Spychu?
Dobra, ile wzrostu, ile zarostu?
176, 78 kilo.
O kurde. Dobra, patrzymy 900. Na siedząco.
O, prawie, prawie sięgam obiema nogami.
Dobra, na stojąco.
Bardzo wygodnie.
Bardzo wygodnie. No i nawet wizualnie dobrze.
No tu już wyżej.
No, ten Enduraka, no to niestety jest jak jest. Tam trzeba coś podłożyć.
No ale na stojąco jest bardzo dobrze. To już widać. Dobra, następny.
Łoto opasło jakieś.
890, no widzisz. Duży motocykl. Jak się czujesz? A nogami widzę, o, nie sięga za mocno.
O tak. Podobnie jak na 900G.
Oryginalna kanapa. Wszystko oryginalne. Dobra, na stojaka zobacz jak jest. Stojaka fajnie.
Też bardzo podobnie. Ja mam gabaryty projektowe.
Dobra. Aprilia.
Tu jest trochę niżej. Prawie obie nogi na ziemi.
Stoją. Ale masz odpuszczoną sprężynę, widzę trochę.
I tu jest też poprawnie bardzo. Wbija w ziemię. O.
Nawet?
Nóżki stabilnie, mimo tej wysokiej kanapy.
No pod twój gabaryt jest całkiem nieźle nawet.
Lecę!
Dobra, spoko. Dziękuję bardzo modelowi numer 2. Endurak. Ile wzrostu?
180 cm, 90 kg wagi.
90 kg wagi. Same mięśnie.
Tak jest.
No i jak się czujesz na najnowszym BMW?
Okaże się podczas jazdy.
Ale powiem ci, że idealnie się zgrałeś z butami.
Kierownica taka banan dosyć mocno. No, ale no, dość przyjemnie powiedzmy.
Wizualnie. No na tym to w ogóle nie wiem jak się czuję.
No na tym to bajka, chłopie.
<laughs>
A, jak na swoim.
<laughs>
W KTM-ach oryginalne kierownice też takie są, szczerze mówiąc, trochę banany. Można by było trochę bardziej prostą zastosować.
Wiesz, to jest motocykl mimo wszystko turystyczny, nie?
No.
Tu jest kierownica z T7 oryginalna, bo jest zmieniana.
Aha, okej. Bo oryginalne w tym są chyba szersze nawet jeszcze, nie?
Szersze są, tak, no.
Właśnie pamiętam, że jak jeździłem pierwszy raz, to byłem właśnie zdziwiony, że taka szeroka kierownica, nie?
Tak, to prawda. I trochę zawias jest odpuszczony, więc stoisz równo nogami.
No, taka. Jako tako.
I najnowszy dzikol w stawce. Tu podwyższona kanapa.
Malutki, no malutki motorek tak naprawdę, nie?
Rowerek z dużą mocą. 187 wzrostu.
Myślałem, że kilogramów.
115 kg w pełnym rynsztunku. No albo i więcej czasami. Idziemy zobaczyć. No dobra. 900. Wygodnie. Brzucho wciągnięte. Stoję sobie jak chcę. Tu nie ma problemu z niczym. Mogę nawet lekko sobie ugiąć kolanka. Na stojaczka. Dla mnie jest dobrze. Ja nie muszę mieć bardzo wysokiej tej. Dla mnie jest gitara, długie ręce. Pozycja dla mnie fajna.
Wygodny. Enduro jako maszyna. No tu jest całkiem wysoko dla mnie, ale bezproblemowo dwie nóżki. Nawet z lekkim ugięciem, jak trzeba będzie. Dla mnie kierownica jest troszeczkę za wąska. Ja bym sobie wziął szerszą, bo wolę jak jest tutaj. Na stojąco. Na stojąco jest gitara. Jest git. 890. No tu jest maszyna. Tu się dzieje. Niziutko. Nóżki ugięte. Bezproblemowo. Słuchajcie, wysoko te podnóżki. Tu są wysoko podnóżki generalnie. Dla mnie kąt ugięcia kolan już jest dosyć duży. Dobra, na stojąco. Na stojąco jest w miarę okej dla mnie. Tu nie ma żadnego problemu. Żeby je. Aprilia Tuareg ma mocno odpuszczoną sprężynę, więc trochę przysiądzie, jak ja siądę. Nóżki tutaj na luzie. Tutaj naprawdę jest duży lajcik. Nie? Dobra, hamulec. Ten na stojąco, jak w domu. Jak w domu. Tylko kierownicę miotacz zmienił oczywiście i jest słaba. Problem z kim? No teraz jak podwyższył kanapę, to jest wygodniej. Dla mnie jest mega wygodny, ale dalej mam ugięcie kolan. No motocykl mały, nie? Rowerek. Ale tak wam powiem tutaj w prowadzeniu, tu jest troszeczkę blisko, moim zdaniem. Ale jest ok. Nie jest źle, nie jest źle. Może być. No, to w sumie tyle. <laughs>